Parlamentarnego Prawo i Sprawiedliwość.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, wysłuchaliśmy druzgocącego raportu, jakże wnikliwego, jakże konkretnego, popartego dowodami i dokumentami. Dziś Polacy mieli okazję, mieli możliwość zorientować się, w jakim państwie żyli przez ostatnie 8 lat. Dziś dowiedzieli się, jak wygląda państwo prawa. Wiedza porażająca, wiedza porażająca dla wielu obecnych tu na tej sali. A co dopiero powiedzieć o tych, którzy z polityką mają luźny kontakt. Jakże wielu dziś mogło się przekonać o tym, co potrafią zrobić media. Media usłużne rządzącym. Media potrafiły wykreować fałszywy obraz państwa. Państwa, w którym przyszło nam żyć przez 8 lat. To nie jest moja tylko ocena. Usłyszeliście Państwo raport ministrów obecnego rządu. Jakże on koresponduje ze stwierdzeniami i z diagnozą ministrów waszego rządu. Czyż nie dokładna to jest puenta, bo tym w zasadzie by można było moje wystąpienie rozpocząć i zakończyć. Słowami ministra Sienkiewicza. Po wysłuchaniu tego raportu jakże adekwatne są jego słowa, że Polska istnieje tylko teoretycznie. Rodzi się pytanie, czy do tego stanu państwa doprowadziła ignorancja rządzących, nieudolność, czy też świadome działanie. I tego ostatniego też wykluczyć nie mogę. Nie mogę w kontekście stwierdzeń, które wielokrotnie padały ze strony państwa idoli, że polskość to nienormalność, że myślenie w kategoriach państwa narodowego to przeżytek i zacofanie, że dziś czas na to, żeby Polska rozpłynęła się w Unii Europejskiej. Ale inni tego nie czynią. Inni w Unii Europejskiej są i my też chcemy być w Unii Europejskiej. Ale wszyscy w Unii Europejskiej zabiegają o własne narodowe, o własne państwowe interesy.
Jakże ciężko mówić o sprawach tak bardzo bolesnych. Gdybym chciał w skrócie wymienić to wszystko, co kojarzy się z Platformą Obywatelską, to pewnie by zabrakło mojego czasu. Ale nieuchronnie z Platformą Obywatelską, z Polskim Stronnictwem Ludowym musi i kojarzy się afera taśmowa, afera hazardowa, afera wyciągowa, afera stadionowa, afera autostradowa, afera stoczniowa, afera Amber Gold, afera Elewaru, afera z informatyzacją MSWiA, afera z ustawą o rajach podatkowych, afera z ustawianiem konkursów w Najwyższej Izbie Kontroli i tak bym mógł wymieniać jeszcze dwie strony afer, ale czas na to nie pozwoli. I też oszczędzę trochę Państwu. Ale rodzi się tylko pytanie, czy to wszystko, czy te wszystkie afery to w imię tego, by żyło się lepiej? Bo że żyło się lepiej i co niektórym, to my doskonale wiemy i przekonali się też obywatele. Taśmy prawdy pokazały, kto utrzymywał kontakty z władzą. Ci, którym żyło się lepiej. Jeden z tych, który bywał właśnie tam na spotkaniach rządowych w restauracji, jego majątek policzono i podzielono przez dni działalności gospodarczej. I cóż wyszło? Że żeby dojść do takiej fortuny, to trzeba było zarabiać 1 000 000 złotych dziennie. Ktoś może powiedzieć, wybitny biznesmen. Ale czy takich w kraju nie ma więcej biznesmenów dobrych? Im nie było dane, bo oni nie mieli zdolności albo też nie chcieli takich zdolności korupcyjnych mieć. To najlepiej pokazuje, jak wyglądało państwo prawa przez ostatnie 8 lat. Państwo rozkradane, państwo bezbronne, państwo skorumpowane, państwo bogaczy, wąskiej garstki i poszerzającej się sfery ubóstwa. Państwo bez armii, ze służbami specjalnymi na usługach partii władzy. To przecież członkowie waszego ugrupowania, byli członkowie waszego ugrupowania, mówią, że nie poznają tego ugrupowania. Nie poznają Platformy Obywatelskiej, która z partii liberalnej przekształciła się w partię władzy. A cóż to jest partia władzy? Partia władzy to jest taka partia, której jedynym i wyłącznym celem jest być u władzy. Dobro państwa i narodu nie ma żadnego znaczenia. I takim ugrupowaniem, jak pokazuje raport, państwo przez 8 lat byliście.
Według raportu, a państwo tak często odwołujecie się do organizacji międzynarodowych, w związku z tym przytoczę fragment raportu międzynarodowej organizacji zajmującej się nielegalnymi przepływami finansowymi, Global Financial Integrity, zajmującej się, jak powiedziałem, nielegalnymi przepływami finansowymi. W raporcie stwierdza się, Polska należy jako jedyny kraj członkowski Unii Europejskiej do pierwszej dwudziestki najbardziej wyzyskiwanych przez zagraniczne korporacje krajów na świecie. Raport tej organizacji stwierdza, że z Polski zagraniczne firmy nielegalnie wyprowadzają corocznie około 90 miliardów złotych. Jak to było możliwe? Co w tym czasie robiły służby specjalne? Co w tym czasie robiły służby państwowe? Ano, zajmowały się ochranianiem rządzących. Nie podejmowały tych czynności, które mają niejako we krwi. Dowiedzieliśmy się chociażby na przykładzie samej tragedii smoleńskiej. Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego nie wykonała żadnych czynności. Mało tego, przejęła od Stanów Zjednoczonych, jak słyszeliśmy, dokumenty pomagające wyjaśnić i zatrzymała przez wiele miesięcy, nie udostępniała ich prokuraturze. Czy to wszystko, drodzy Państwo, szalejąca korupcja, rozkradanie majątku narodowego, to wszystko w obronie konstytucji? Czy to wszystko w obronie wartości europejskich? Czy inwigilacja, podsłuchy, inwigilacja dziennikarzy, strzelanie do górników? Czy to wszystko w imię ochrony praw obywatelskich, wolności demokratycznych? A przecież to są fakty, drodzy Państwo. Przecież nie zaprzeczycie temu, że za waszych czasów policja strzelała do strajkujących górników. Nie zaprzeczycie przecież temu, że stosowano podsłuchy na nienotowaną wcześniej skalę. Przecież to statystyki oddają. Statystyki to oddają. Szalejąca korupcja, drodzy Państwo. Przecież słyszeliście Państwo, ale wy możecie nie przyjmować tego do swej świadomości. Jesteście nieprzemakalni, jesteście nieodporni na fakty, a zatem niewiarygodni. Ale Dzięki dzisiejszym mediom obywatele Polski mogli usłyszeć raport przedstawiony przez Radę Ministrów. Drodzy Państwo, stworzyliście taki system, żeby rzeczywiście rozkradanie majątku narodowego było możliwe. Rzekomo niezależna prokuratura, a tak na dobrą sprawę podporządkowana w pełni rządowi. Szczytem bałaganu organizacyjnego było to, że dwie prokuratury w tej samej sprawie wzajemnie się zwalczały. Państwo wiecie o śledztwie dotyczącym zabójstwa generała Papały. To są rzeczy skandaliczne, żeby w prokuraturze o schierarchizowanym systemie organizacji, o jednoosobowym kierownictwie dwie prokuratury wzajemnie się zwalczały i torpedowały ujawnienie i wyświetlenie prawdy. To było możliwe tylko dzięki wam. Wiem, że macie tą świadomość, że tak się działo. Służby specjalne, które nie wykonywały swoich podstawowych zadań. Usłużni sędziowie, jak to nawet powiadali, rozgrzani sędziowie, czekali tylko gotowi do walki z ówczesną opozycją. I inni sędziowie, sędziowie dyspozycyjni, pytali rządzących, kiedy mają rozpoczynać i żeby rządzący wówczas, czyli Platforma i Polskie Stronnictwo Ludowe, było spokojne, bo sąd jest we właściwym składzie, sąd jest dyspozycyjny. I w imię tych wartości, w imię świadomości tego, że za tego rodzaju działania grozi odpowiedzialność, chyba z tego względu państwo zadbaliście o to, żeby skrócić okres przedawnienia dla niektórych przestępstw. Tak ukształtowaliście procedurę karną, ażeby było trudno udowodnić winę tym, którzy powinni ponieść odpowiedzialność karną. I jednocześnie zadbaliście o to, żeby Trybunał Konstytucyjny był waszą ostoją, tak pojmowanym państwie prawa, bo państwo prawa w waszym wydaniu to państwo korupcji, rozkradania, nepotyzmu. Dziękuję.
Bardzo dziękuję, panie pośle. Teraz